Siema, witajcie w drugim odcinku. Nagrywam go w piątek, opublikuję w niedzielę, tylko nagrywam go dzisiaj, bo jest bardzo ładna pogoda. O dziwo, miało lać, a jest bardzo fajnie, a jutro ma znowu padać, także uznałem, że nagram dla bezpieczeństwa w piątek dzisiaj, a opublikuję w niedzielę. Plan na dziś, no oczywiście cardio, tak jak poprzednim razem. Potem wieczorem dzisiaj siłownia i sobota, niedziela rest. I no dzisiaj znowu to co zawsze, czyli FBW plus no po prostu FBW i tyle. Dzisiaj jadę do innej siłowni, trochę dalej, bo podejrzewam, że będzie dzisiaj mniej ludzi tam, bo jakby mój karnet na siłownię obejmuje dwie i mogę jechać do jednej i drugiej, że tak powiem, w innych miejscowościach. Podejrzewam, że tam, gdzie pojadę dzisiaj trochę dalej, będzie mniej po prostu ludzi. Jeżeli mi się uda, nagram coś dzisiaj, może przysiad, wyciskanie, to zobaczę. Jeżeli no to będzie tutaj wmontowane, to znaczy, że udało mi się nagrać. No i to tyle. A tak to cardio. Myślałem, że dzisiaj będzie padać i że będę zmuszony nagrywać w domu odcinek, ale na szczęście bardzo ładna pogoda. No, mówiłem to samo ostatnio. Szkoda nie wyjść po prostu z domu i nie pooddychać trochę świeżym powietrzem. O, akurat ktoś jedzie motorem. Tak się idealnie zgrało. Dzisiaj ta sama trasa co ostatnio. Coś w okolicach 3,5 km łącznie. 3,5 km łącznie. Wrócę do domu, odpocznę sobie trochę i na siłownię. Wracając do tematów z poprzedniego vloga, dalej Wiedźmin 3. I udało mi się zebrać wszystkie karty do Gwinta. Ten, kto robił tego questa, ten wie, jak się trzeba trochę namęczyć z tym, no bo nic nie idzie, to przejdę. No, a tak to, no, spędziłem w tej grze już z 90 godzin, ale lecę dalej, lecę dalej. I ogólnie dzisiaj piłem tylko jedną kawę małą, tylko po to, żeby przed treningiem wypić sobie przedtreningówkę. I powiem szczerze, nie wiem, jak wy się do tego nastawiacie, ja za przedtreningówkami nie przepadam. Kupiłem jedno opakowanie z ciekawości, żeby się Żeby się przekonać, czy to jest dla mnie. I powiem szczerze, nie jest to dla mnie. Wolę kawę. Wolę smak takiej gorzkiej kawy czarnej od takiej przedtreningówki, która jest mega słodka, naprawdę. Także no, jeżeli ktoś lubi przedtreningówkę, spoko. Tylko trzeba zwracać uwagę na ilość kofeiny, bo załóżmy w takiej, powiedzmy, jednej miarce, że tak powiem, przedtreningówki, to jest często 300 mg kofeiny, nie? No i w zależności od wagi, dla mojej wagi to jest bezpieczne spożycie kofeiny dziennie to jest 400 mg, co nie? Także w jednej porcji przedtreningówki dostarczacie 75% dziennego zapotrzebowania, znaczy dziennej takiej, powiedzmy, górnej normy na kofeinę, nie? Nie zapotrzebowania. Także naprawdę z tym trzeba uważać, bo dosłownie można wypić dwie kawy przed treningówkę i naprawdę, no to już można bardzo łatwo przedawkować kofeinę. Także tak to wygląda. No. Pięknie słońce przebłyskuje i tak jak poprzednim <laughs> razem nikogo nie ma. Dzisiaj kończy mi się deload, także znowu wracam do ciężkich treningów i to jest ważne. Jeżeli się chce mieć przyrost, trzeba ciężko trenować. To, co teraz powiem, to jest absolutna podstawa, że tak powiem, trójkąt treningów, czyli jedzenie, spanie i trenowanie. Wszystko to musi być na, powiedzmy, poziomie wystarczającym, no. Najlepiej jakby było na dobrym. Spanie, czyli po prostu wysypianie się, a nie spanie po 4-5 godzin. Ja bym był trupem, gdybym tyle spał. No musicie spać te 8 godzin, no. Ja się czuję wtedy lepiej i są badania, które dowodzą tego, że zbyt mała ilość snu nie wpływa dobrze na ilość testosteronu, także no wiadomo, on jest czynnikiem, który powoduje rozwój masy mięśniowej. Jakiś żuk tam się zaplątał w liść. Kolejny jedzenie. No oczywiście, jeżeli chcecie, żeby redukcja czy masa była efektywna, musicie liczyć kalorie. Tutaj nie ma żadnej wymówki. I też kiedyś miałem takie podejście, że nie liczyłem i tak dalej, że tak jadłem trochę na oko i wydawało mi się, że jem dużo. Potem jak zacząłem liczyć kalorie, to się okazało, że nie jem 3,5 tysiąca kilokalorii, tylko 2300 i no.
Więc musicie liczyć kalorie, jeżeli chcecie schudnąć, utrzymać wagę bądź przytyć. To wam po prostu bardzo ułatwi. Tym bardziej, że no kiedyś to naprawdę było trudne, ale w dzisiejszych czasach mamy aplikacje, które naprawdę bardzo fajnie pozwalają nam śledzić to, co jemy, nie? Często jak jemy coś przygotowanego, to po prostu skanujemy kod kreskowy i samo się dodaje do naszego, że tak powiem, dzienniczka, co dzisiaj zjedliśmy. Ja dzisiaj zjadłem, jest godzina 19, zatrzymało mi się nagrywanie. Tutaj jacyś panowie biegają, to mi się podoba. To mi się podoba, dobry sposób na spędzenie piątku. A o czym ja mówiłem? Aha, o jedzeniu. Że no jeżeli chcecie osiągnąć jakiś cel, jeżeli chodzi o wagę, no to no musicie liczyć kalorie, bo liczenie na oko, no tak jak mówiłem, bywa bardzo zdradliwe. Może wam się wydawać, że jecie mało, potem jak to liczycie, to wychodzi, że to jest mega dużo. <laughs> Dochodzicie potem, jeżeli już naprawdę długo liczycie kalorie, to widzicie jedzenie jako po prostu liczbę kalorii. No, bo na przykład może wam się wydawać, że to jest tylko jeden cukierek, co nie? No i tak tylko jeden cukierek, weźmiecie 5 i to na przykład ma 200 kalorii, co nie? Albo 250. No i tak w skali dnia to jest oczywiście no dużo, nie? A co do przemian, zauważyłem trochę też po sobie, że czasami ludziom, mi też brakowało trochę cierpliwości. Jeżeli przez całe życie w jakiś sposób się odżywiało, no to ta sylwetka była jakby kształtowana przez lata, która jest teraz. Także ja też oczekiwałem często jakichś niewiadomych rezultatów, naprawdę bardzo dobrych rezultatów na przestrzeni tak o. No a jeżeli doprowadzałem się powiedzmy do takiego, znaczy nie byłem, ja byłem po prostu bardzo chudy, <laughs> więc no trochę mi zajęło, zanim tak przytyłem bardziej z mięśni. Nie da się po prostu od tak dostać wymarzonej sylwetki i trzeba trochę poczekać. Trzeba trochę poczekać. I wracając do tematu tego trójkąta, no oczywiście jedzenie, spanie i ciężki trening. Ciężki trening. No i tutaj już zależy od Was, jest wiele sposobów trenowania na siłowni. Ja wybrałem full body workout. 3 razy w tygodniu. Uważam spoko. Uważam spoko. Bardzo ogólny, bo chciałem, że tak powiem, rozbudować sylwetkę całą. Powiedzmy przez jakieś półtorej roku trenowałem kalistenikę sobie w domu, co nie? I zauważyłem, że w kalistenice bardzo pomija się jedną część ciała, nogi. I ja oczywiście nie trenowałem nóg i teraz się to na mnie mści. Jak chcę zachować powiedzmy taki balans, co nie? Jeżeli chodzi o sylwetkę, no to gdzieś tam te nogi odstają i to widać.
Ale odpokutowuję swoje grzechy poprzez przysiady. Także, no wiadomo, wiem, co powiedziałem, to jest podstawa, ale każdy o tym mówi i to prawda. Najważniejsza praca u podstaw na samym początku. Praca u podstaw, a potem zobaczyć, co życie przyniesie. No. Mamy połowę sierpnia. Połowę sierpnia, także mam jeszcze półtora miesiąca wakacji. Znaczy półtora miesiąca wakacji, dla mnie po prostu praca. A od października zaczynam studia magisterskie. Ale oczywiście treningi będą zachowane. Nie będę już pracował tyle, ile teraz niestety. Ale trudno. Ale trudno. Będę musiał, no i wtedy naprawdę sprawdzi się plan full body workout, bo kurczę, dojazd do uczelni to jest dla mnie jakieś, żeby was nie skłamać, kurczę, godzina autem, a pociągiem to łącznie wychodzi, zanim wyjadę z domu, zanim przyjadę na uczelnię, no to z 2 godziny, to jest taka różnica. Także powiedzmy, załóżmy, że będę jeździł na uczelnię 4 razy w tygodniu, plus do tego na przykład jakbym miał trenować 5 razy w tygodniu, byłoby to naprawdę ciężkie. Jeszcze biorąc pod uwagę, żeby tutaj się pouczyć, tutaj popracować, no naprawdę tego czasu, no wtedy doba, no naprawdę, ja bym chciał teraz, żeby doba miała 48 godzin. <laughs> Ale jakoś to będę łączył. Nieraz to łączyłem, także dam sobie radę. Tutaj nie ma się o co martwić. Tutaj nie ma się o co martwić. A tak to co? Jeszcze muszę ogarnąć trochę pokój do końca. Ale tam jakieś takie małe rzeczy. Typu poogarnianie, jakieś tam stare pudełka wynieść. To już mi tam zajmie. Niedużo, niedużo. Niedużo, niedużo. A tak to... Nie no, jak wrócę, to już nie będę grał Wiedźmina. Bo jak wrócę, to już będzie pewnie godzina 22 z hakiem, 23. Także już się kładę spać. Przez to, że trenuję teraz, tfu, trenuję, przez to, że pracuję teraz dziennie, to bardzo naprawił mi się mój jakby tryb snu. Naprawdę godzina 22 mnie już muli i to mi się podoba. Po prostu kładę się spać, zasypiam, budzę się około godziny 8. Nie no, nie no. Kładę się powiedzmy tak 22, 23 zasypiam i budzę się i tu zależy, czasami 8, czasami 7:30, gdzieś w tych okolicach, co nie? Także wysypiam się i to jest ważne. To jest ważne. Też jakby czuję to po sobie, jak się wysypiam, to się po prostu czuję lepiej. Nie czuję się tak jakoś ospale, ciężki. Często jak byłem niewyspany, to byłem zdenerwowany po prostu, wszystko mnie denerwowało. A tak to od razu wstaję, bum, bum, mam dużo energii, pięknie, można żyć.
Także dzisiaj dużo gadam w sumie o siłowni, ale jaram się na to, że wrócę, że tak powiem, na pełne obroty, że kończy się deload, że po prostu pójdę na siłownię. I zastanawiam się, kurczę, nad inną jakością nagrywania, ale nie wiem, czy może jakiś aparat, może telefon inny, nie wiem. Uff, jakiś robak mi tu chodził. To jeszcze zobaczymy, bo wiem, że ta jakość, kurczę, zmontowałem ten pierwszy odcinek i tak zobaczyłem, że ta jakość no nie jest dobra, no. Nie jest dobra, a nie da, no ciężko to jakoś poprawić. No ale to zobaczymy. Na razie zostaje Motorola. Motorola jest ok. Jest taka, powiedzmy, spoko. A i dzisiaj, a i do przedtreningówki M&M'sy. Kupiłem w Biedronce taką małą paczkę 45 gram, żeby, że tak powiem, dostarczyć cukier przed wysiłkiem fizycznym. Ja zauważyłem, że często ludzie jedzą żelki. To naprawdę już dosłownie więcej niż 5-6 ludzi widziałem, jak normalnie jedzą żelki przed serem, co nie? Spoko, uważam, spoko. Forma dostarczania węglowodanów przed ciężkim treningiem. I zastanawiam się też nad tym, żeby może ewentualnie raz na jakiś czas zamienić formę tego spaceru, tego cardio, które teraz robię, na basen. Tylko wtedy nie miałbym kiedy nagrywać tych filmów. Ewentualnie w domu po prostu przy kąpie bym rozstawił stojaki, by się nagrywało. Także tutaj zobaczymy. No, idę znowu z drugiej strony, tam będzie więcej ludzi, także zaraz będę tutaj kończył nagrywanie. Zaraz będę tutaj kończył nagrywanie i no tak jak mówiłem, jak mi się uda, może wstawię coś jeszcze z dzisiejszego treningu. Zobaczę, no bo jak też będzie dużo ludzi, to nie będę rozstawiał stojaka. W każdym razie, jeżeli coś się uda, to wam nagram i tutaj wstawię w nagraniu. Tutaj wstawię w nagraniu, a tak to oczywiście odpoczynek, plan na weekend, odpoczynek. I tyle. No, także to jest wszystko, czym się chciałem dzisiaj podzielić. Dzisiaj bardzo siłowniowy vlog. Mało, mało co o innych rzeczach. No ale każdy ma w życiu priorytety. Wszystko ma swe priorytety, jak to śpiewała Paktofonika. Dobra. Trzymajcie się, dzięki wielkie za oglądanie. Na razie, miłego weekendu.